Siema, siema, torii, dzisiaj pod tym filmikiem sprawdzamy, ilu mam prawdziwych widzów. Każdy, kto jest moim prawdziwym widzem i mogę na niego liczyć, zostawia teraz łapeczkę w górę. No i jestem ciekawy, ile właśnie takich osób będzie, więc z góry dziękuję, jak polajkujecie, a ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Ziomale, posłuchajcie, bo dzisiaj są naprawdę mocne nowości. Między innymi darmowe prezenty za urodziny, które dostaniecie dokładnie w dzień waszych urodzin w Brawl Stars. Co na ten temat sądzą sami twórcy? Mam też nowe informacje odnośnie pierwszych mistrzostw świata Brawl Stars esportowych w 2024 roku, czy chociażby nowe informacje związane z Hyrą, więc będzie naprawdę grubo, oglądajcie do końca. Ale zanim do tego przejdę, tutaj wyświetlam aż 30 losowych subskrybentów mojego kanału. W kolejnym odcinku możemy się umówić, że postaram się pokazać aż 50, więc jak chcecie tutaj pokazać, a szanse są naprawdę duże, bo będzie aż 50 osób, to wystarczy, że zostawicie suba na moim kanale, więc naprawdę warto subskrybować, z góry dziękuję, ziomeczki. No i przy okazji pamiętajcie, że jak wpiszecie kod torii w sklepie Brawl Stars i na przykład z moim kodzikiem zakupicie sobie jakiś pakiet klejnotów czy jakiegoś fajnego nowego skina, który wyszedł, no to zostaniecie pozdrowieni na odcineczku. Wysyłajcie na tego maila, którego wam tutaj wyświetlam, potwierdzenia, czyli nagranie lub screena, jak coś kupujecie z moim kodzikiem i wtedy będziecie pozdrawiani. Pierwszy temat, od którego bym sobie zaczął, to temat Hyry. Hyra, jak wiecie, ostatnio dostał bana w Brawl Stars, a dokładniej to po prostu ktoś zhakował mu konto i przez to jego konto zostało zbanowane, żeby ta osoba, która zhakowała mu konto, nic nie mogła z nim zrobić. Hyra aktualnie ma ponad 97 900 pucharków, więc no leci po 100K po raz kolejny. Ale na szczęście mamy już potwierdzone informacje, że Hyrze udało się odzyskać to konto, więc fajnie, że haker przegrał tą walkę, no i na szczęście Hyra już dostęp do swojego konta ma. A co więcej, no Dani mu w tym pomógł, co nie? Czyli jeden z community managerów bardzo mu to pomógł. Taka ciekawostka, że haker wydał 170 gemów, które Hyra miał na koncie i Dani był taki miły, że jeszcze to 170 gemów mu zwrócił na konto, czajcie? Ale najmocniejsze jest to, że zhakowana została też dziewczyna Hyry w Brawl Stars, czyli no normalnie jego dziewczyna, która też gra z Hyrą w Brawla, też jej konto zostało zhakowane. Haker naprawdę mocno działał, ale też jej konto udało się odzyskać, więc Dani zrobił kawał dobrej roboty i szacun dla niego. Następnie bardzo, ale to bardzo ciekawy temat. Tutaj wam wyświetlam grafikę, którą twórcy Brawl Stars wrzucili na swojego oficjalnego Twittera parę dni temu. I bardzo możliwe, że ukazali nam tutaj jakieś nowe skiny, które za niedługo, na przykład w tym roku, wejdą do Brawl Stars. Pamiętajcie, że zawsze co twórcy wrzucają na jakieś grafiki na swoim Twitterze, może się sprawdzić i może to wejść do gry, bo już nieraz tak było. Wiele skinów, które dzisiaj mamy w Brawlu, kiedyś zostały przedstawione na grafice i nikt nie spodziewał się, że one będą w grze, a normalnie mamy je teraz w grze. Więc może tak będzie i z tymi, no i między innymi jest tutaj mordeczki, no ten Mortis jest taki zwykły, więc jego nie będziemy komentować, nic specjalnego. Edgar, no trochę podobny, ale taki bardziej napakowany, ale to też raczej nowy skin nie będzie. Ale za to Sandy, zobaczcie na tego skinka. Moim zdaniem to jest bardzo możliwe, że w takich ciemnych kolorkach skinek do Sandy wejdzie. To jest w ogóle jakaś lalka voodoo, co możecie zobaczyć na jej twarzy, że tam ma normalnie zszycia, tak samo na rękach. I moim zdaniem byłoby to giga spoko podczas Halloween. Taki upiorny skinek, a co więcej zobaczcie na dole, tam są takie miski jakby, albo jakieś dzbanki. To mogłoby być do jej ulta naokoło, gdy ona walnie ulta, to właśnie takie animacje związane z tymi dzbankami. Ciekawa rzecz jest też taka, że zobaczcie, co widzimy na kolejnej grafice u Maisie.
Mamy tam Maisie, która wygląda normalnie, ale za to u góry jest jakiś ptaszek. W kolorach Gina w sumie, bo tam jest fioletowy, oprócz tego taki różowy, no i troszkę właśnie żółtego. I mamy też drugiego takiego, nie wiem, ptaszka, nie wiem co to jest, jakieś zwierzę na pewno, które nie wiem już kim może być. Macie jakieś pomysły, kogo to zwierzę może przedstawiać? Może nowy zadymiarz będzie miał takie zwierzaki. Trzeba teraz patrzeć na każdy element, bo do nowego Brawl Talka jest już coraz bliżej. A ja już przechodzę do kolejnych naprawdę mocnych tematów, ale zanim do nich przejdę, chciałem was zaprosić na mojego Instagrama Toriiyt, bo za parę dni wylatuję do innego kraju i wrzucę z tego kraju nową foteczkę. A gdy ją wrzucę na tego Instagrama, to pod nią będziecie mogli zdobywać fajne nagrody do Brawla. Może jakiegoś skinka lub może jakieś emotki, więc myślę, że warto mnie zaobserwować, żeby tego nie przegapić, no bo będziecie mogli wygrać fajne rzeczy. No i teraz przejdźmy sobie na oficjalnego Twittera Brawl Stars Esports, bo tutaj twórcy parę dni temu wrzucili bardzo ważne rzeczy. Między innymi to, że dostaliśmy już pierwsze informacje na temat Mistrzostw Świata Brawl Stars w 2024 roku, co mega mnie cieszy. W tym roku pula nagród będzie jeszcze o 2 miliony dolarów większa niż rok temu, więc więcej kasy będzie przeznaczone na e-sport, co za tym idzie, te turnieje będą jeszcze lepsze i nagrody dla drużyn e-sportowych, które będą grały, będą jeszcze wyższe, więc tym bardziej trzymamy kciuki za Zetę, żeby dali radę wygrać też w tym roku. Kolejna informacja jest bardzo ważna, bo dostaliśmy oficjalne daty, kiedy odbędą się Mistrzostwa Świata w Brawl Stars. Specjalny challenge, czyli wyzwanie w Brawl Stars, które będziemy mogli grać i w zamian za to dostawać nagrody, odbędzie się od 1 do 3 marca, czyli wtedy będziemy mieli to wyzwanie w grze, że każdy będzie mógł je zagrać. Osoby, które wygrają to wyzwanie, zrobią 15 winów, będą miały specjalne kwalifikacje, które odbędą się od 9 do 10 i wtedy będą mogły wygrać je i zakwalifikować się na finały miesięczne, które odbędą się w ostatnie dni marca, czyli 30 i 31 marca. Bardzo możliwe, że będę je komentował, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale nie mogę się już doczekać pierwszych Mistrzostw Świata finałów Brawl Stars miesięcznych w tym roku. Już przechodzimy do tematu z darmowymi prezentami na urodziny w Brawl Stars, ale najpierw się tak tylko szybko przypomnę, że będzie 12 drużyn w tym roku, tak samo w finałach mistrzostw. 4 drużynki będą miały szansę w tych ostatnich kwalifikacjach, tak jak to było w poprzednim roku, się zakwalifikować. Ale dobra, mordeczki, przechodzimy sobie teraz do bardzo mocnego tematu. Tutaj wam wyświetlam screena. Jest to specjalny post użytkownika MoonlightBS, do którego link dam wam w opisie, on jest tego autorem i generalnie on stworzył taką rzecz i zaproponował to samym twórcom gry, żeby wprowadzili prezenty za urodziny, czyli na przykład ja urodziłem się 3 stycznia, to są moje urodziny i gdy loguję się do Supercell ID, gdy po prostu łączę moje konto z Supercell ID, no to mogę wtedy, mordeczki, podać swoją datę urodzenia. Tą datę, którą podam, no to właśnie będą moje urodziny i wtedy w ten dzień, w dzień moich urodzin, dostanę darmowy prezent w Brawl Stars z okazji właśnie urodzinek. Gdy wejdę do gry w dzień urodzin, przyjdzie do mnie taka tutaj informacja, jak wyświetlił Moonlight, no i na niej będzie pisała nagroda dla mnie. Akurat on stworzył to tak, że byłby tutaj jeden legendarny Stardrop i 20 losowych Stardropów. Moim zdaniem kozacki prezent i chyba każdy by coś takiego chciał. Jeśli byście coś takiego chcieli, to napiszcie w komentarzu urodziny. Postaram się przypiąć serducho. I od razu mówię, to jest koncept. To stworzył Moonlight, ale zobaczył to Dani i inni twórcy Brawl Stars, którym ten pomysł strasznie się spodobał.
Więc nie zdziwię się, jak za jakiś czas oni sami to wprowadzą, bo to jest bardzo fajna rzecz, rzecz, która na pewno ucieszy każdego gracza. Oczywiście pewnie nagrody będą się różnić, może sam jeden nawet legendarny Stardrop by wystarczył, myślę, że to by była idealna nagroda i nie zdziwię się naprawdę, jak twórcy to za jakiś czas wprowadzą, bo ten pomysł jest na tyle mocny, że może im się bardzo spodobać. Zresztą spodobał im się, ale może im się na tyle spodobać, że po prostu go wprowadzą. Nie wyłączajcie tego filmiku, bo to jeszcze nie koniec newsów. Tutaj wyświetlam wam pewien post, którego stworzył CLB. Link do niego też dam wam w opisie. I on tutaj pokazał wszystkie loga Brawl Stars z każdych czasów, jakie były. Gdy wchodzicie sobie na przykład na App Store albo na sklep Play, wyświetla wam się Brawl Stars, tutaj są pokazane wszystkie ikonki tej gry, jakie się zmieniały w ciągu lat. Na początku, jak widzicie, gdy zaczynaliśmy od takich podstawowych wersji, gdzie jeszcze nawet nie wiadomo, że to by się nazywało Brawl Stars, to na zdjęciu była szelka taka śmieszna, z dziwnymi oczami i brwiami. Później mieliśmy taką niebieską gwiazdkę, co już trochę Brawla przypominało. Ej, może już wtedy przewidzieli Star Dropy 2017 rok. Ale okej, w takim już totalnie 2017 roku pod koniec była beta. Taka pierwsza, jeszcze nie globalna, ale była beta. No i tam mieliśmy taką normalną gwiazdkę, lecz od 2018 roku zaczęło się już zwykłe logo, które mamy tak naprawdę do dzisiaj. To takie podstawowe. No później było Brawloween w 2019, więc tutaj tak troszkę się to też zmieniło na bardziej halloweenowy wystrój. Byli piraci, co na pewno kojarzycie, było specjalne logo ze Star Parku. Później kolejne Brawloween z takim duszkiem. Mieliśmy później Candyland w 2022 roku. Tego Candylandu teraz co update twórcy zmieniają logo. Między innymi było takie szare, później mieliśmy bardzo ładne logo, jedno z lepszych, związane z Rumble Jungle, czyli z tą dżunglą. Mieliśmy enchantowane, też z tym sezonem mega mi się podobało to z hiperdoładowaniami logo. Później to z cyrku, no i to, co mamy teraz, Startune. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, ziomale, które podobało wam się najbardziej z tych wszystkich właśnie ikonek. Kolejny bardzo ważny news dotyczy Poco. I mordeczki, jakiś czas temu w sklepie był ten specjalny skinek CCTV do Poco. W sumie to on dopiero się skończył wczoraj, jego oferta, i od wczoraj nie można go kupić. I generalnie tego skina nie możemy też kupić, gdy ta oferta się skończyła normalnie w katalogu. A przecież ten skin miał być normalnym skinem, nie ekskluzywnym skinem, którego możemy kupić za błyskotki. Więc pewnie się zastanawiacie, dlaczego go nie ma w karnecie, nie w karnecie, tylko w katalogu i dlaczego go nie możemy tutaj kupić. Twórcy dopiero go tam wprowadzą. Będzie on tam za 7 dni, więc jak planujecie go zakupić jeszcze nie możecie, to się nie przejmujcie, bo za taki niecały tydzień on tam wleci, już będzie normalnie go można kupić za 5000 błyskotek lub za 149 gemów, jak kto woli. I tak na koniec tego filmiku coś dla fanów Spike'a. Ja jestem fanem Spike'a, więc dla mnie to też jest coś pięknego. Mordeczki, wyświetlam wam tutaj też specjalną grafikę, którą stworzył ziomek o niku Taurtle123, też link do jego kanału dam wam w opisie. I jak wiecie, Spike ma taki gadżet, gdzie daje kaktus i ten ziomeczek stworzył gadżet kaktusa, ale do każdego skina, no bo nawet jak gracie skinem, to ten kaktus i tak zawsze wygląda tak samo. A tutaj dał taką propozycję, że ten kaktus mógłby wyglądać tak, żeby pasował do skina. Który wam się z tych kaktusów najbardziej podoba? Mi chyba ten płonący, on jest gigaczaderski, albo ten złoty też jest piękny. Wszystkie są mega fajne, nawet ten od Sakury kozacko wygląda. No nie wiem, napiszcie, który wam się podoba najbardziej, ale mocna zmiana i ja bym coś takiego chciał.